Katedra obiecała nam wybrukowane drogi, a jednak wciąż tu
Nie. Nie w mieście. Nie jestem z ciebie.
Ponoć pokutnicy modlą się coraz więcej. Boją się. I słusznie. Nigdy nie widziałem, żeby duchy na wzgórzach tak się zachowywały.
Hmm. Muszę się upewnić, że moja córka ma wszystkie potrzebne materiały. Będzie się świetnie opiekować naszą doliną, gdy już dorośnie.
Chyba jestem już za stary, żeby znów doświadczyć takiej ciemności. A może właśnie dlatego, że jestem stary, to muszę to zrobić.
Moi krewni mieszkają w Korbachu nad brzegiem. Jest bardzo źle. Brakuje tam jedzenia. Przywędrowałem tutaj za pracą. Chciałem zarobić na żywność dla nich. Nie mogę zostawić roboty na tyle długo, by ich odwiedzić. A i nie zarabiam tyle, by ich tu sprowadzić. A. Dasz radę zanieść to mojemu synowi, Hadgowi? On i inni potrzebują tego bardziej niż ja.
Spokojnie. Zajmę się tym.
Talizmany i totemy zawsze chroniły Brejstak przed duchami ze wzgórz. Fortyfikacje nie zatrzymają istot, które mogą przechodzić przez ściany. A jak? Złodziej o imieniu Darcel wkradł się za rycerzami, udając ochroniarza. Zabrał coś mojego. Dwa tygodnie temu urodziło się dziecko, zdrowe, chwalmy Glorenfajda. Ale matka jest słaba. Darcel ukradł runiczny talizman, który umieściłam, by ją uzdrowić. Drań pewnie chciał szybko zarobić, ale skazał na tragiczny los matkę i dziecko. Zajmij się nim i przynieś talizman.
Rycerze pokutni myślą, że wiedzą, co tam jest. Że ta ich światłość im wystarczy. No to się zdziwią.
Jak sparowanie i trening na kukłach mają mnie przygotować do walki z duchami? A co jeśli mnie przemienią?
Trawa na wietrze, gdy nadejdą duchy. Tarcze i zbroje wtedy nie wystarczą.
A te wasze talizmany i gryzmoły w błocie zatrzymają martwych na dłużej?
Masz już jakieś wieści od swojej siostry w Klochin?
Nie.
Wybrałeś dobry moment na wizytę w Braestagu, podróżniku. Słychać śpiew osełek i bicie serc. Muzyka w sam raz na taki dzień.
Przysłał mnie Donan.
<laughs> Przynajmniej nie jesteś pokutnym rycerzem.
Przynajmniej? To my ryzykujemy życiem w obronie tej wioski.
Odpuść.
Wzgórze spowiła złowieszcza mgła. Wyłaniają się z niej oszalałe duchy. Wkrótce tu będą. Przybywasz pomóc nam je odegnać?
Szukam demonicy, która tu była.
Ach, czyli to tym była. <laughs> Z każdą chwilą ten dzień robi się coraz lepszy. Ruszyła wzgórzem na ziemię Airidy. Ale nie idź tam, chyba że chcesz dołączyć do duchów. Lepiej zostań tutaj.
Zabiorę cię do Airidy.
Wykluczone!
Nic mi nie będzie. Donan mu ufa. My też powinniśmy. Daj znać, kiedy będziesz gotów.
Sprawdź, co czai się we mgle i wróć tak szybko, jak zdołasz. Donan urwie mi głowę, jeśli coś...
Legendą! Była wśród druidów, którzy walczyli u boku mego ojca przeciwko Astarothowi. Wychowałem się na opowieściach o jej mądrości i odwadze. Drogi skrywa gęsta mgła. Najszybsza trasa ku wzgórzom biegnie na wschód, przez łukające kopce.
Mama mówi, że wiązanie włosów w runy czyni je silniejszymi.
Dobrze. Wyglądasz, jakbyś zwiedził kawał świata. Też mi się to marzy.
Coś cię powstrzymuje?
Mój ojciec. Sam wiesz, jaki jest. Muszę go męczyć, żeby w ogóle pozwalał mi opuścić tę przeklętą twierdzę.
Zamknięte, ale widzę jakieś pismo. To są chyba stare runy druidów. Pieśń wiatru, wycie... O nie, są blisko.
Szybko!
Dobrze. Ej, ale... Ej, ale... Dugro ani dola nuchreido. To pieśń! Ona otworzy nam drogę. Światłości, chroń nas. Nie daj im podejść!
Potrzebuję więcej czasu.
Nadare la fanasa.
Potrzebuję więcej czasu.
Kiesza gauba.
Potrzebuję więcej czasu.
Obaki aklagaro.
Mam mało energii.
Udało się. Coś zakłóca spokój duchów. Lepiej się pośpieszmy.